Eska Info.
Ja myslím, že my grali bardzo dobry mecz i dobre przygotowili na mecz. A dlatego, że my byli spolu po ostatnom pohári polskom, my nechodili do Lubina, ale byli tu. A prigotovali, a mluvili so zawodníkmi, čo nebylo dobre a čo będzie robić w ďalších mečoch a reakcia zawodníkov bola bardzo dobrá. My grali sme v defenzíve kompaktne, bola tam top koncentrácia v igre. Grali sme krátke podania, dlhé podania, takže naša kontrola nad mečom býva taká, jakú ja chcem. My strelili bránku aj z jednej strzeli, prvej póły a druhá póła už oponent zrobil červená karta, to bylo výhoda dla nás, ale to bylo moment psychologiczny dla našu družinu. Jaka będzie reakcja? Nasza reakcja była będzie dobra, my byliśmy niebezpieczni, te szybkie útoky za plece obrony Jagiellonii, ale my nedali bránku a no, ja myslím, že 50. minúta Bohar, top šanca, musí dať bránku, je to 2-0. Keď je 1-0, je meč ešte taký otvorený a trebalo meč zamknúť, ale nevadí. My zrobili sme dobrú prácu dzisiaj a môžeme spokojní a šťastliví chodiť do Lubina. Droga bude na veselá a my prigotovíme na ďalšie dva meče. Ďakujem.
No mamy duże pretensje do siebie za pierwszą połowę. Nie można grać w ten sposób, głównie jeśli chodzi o cechy wolicjonalne. Tego nam zabrakło w pierwszych 45 minutach i Zagłębie było lepszym zespołem i stworzyło sobie więcej sytuacji, zasłużenie prowadziło. Paradoks polega na tym, że w 10 graliśmy dużo lepiej niż w 11 i wtedy było widać, kiedy zespół zaczął więcej biegać, więcej walczyć, więcej determinacji pokazywać. A mówię o tym, bo w polskiej lidze nie da się wygrać meczu, jeżeli te cechy nie są takie, jak powinny być, a na pewno tego zabrakło w pierwszych 45 minutach. Trudno mi ci do końca powiedzieć, dlaczego nas taki paraliż ogarnął, bo na pewno zespół po tym meczu z Rakowem chciał bardzo wygrać, a wyszło zupełnie odwrotnie. Ja nie mogę myśleć w kategoriach o sobie. Dla mnie jest zespół najważniejszy, by wygrał mecz. To To było spowodowane jedną rzeczą. Uważam, że brakowało nam takiej wolicjonalności. Nie po to to zrobiłem, żeby gdzieś tam więcej było odbiorów w środku pola, żeby było więcej agresji. A wyszło nie tak na pewno, jak ja bym chciał, ale nie po to, żeby komu cokolwiek udowadniać. No, to nie jest zabawka, przepraszam za wyrażenie, tylko jest coś poważnego i byliśmy przekonani, też robiliśmy to w treningach i na pewno mogę powiedzieć, że to dużo lepiej wyglądało, ale trening a mecz to są dwie różne rzeczy i gdyby takie samo zaangażowanie było w pierwszej połowie jak w drugiej, to byśmy o tym nie rozmawiali. Nie myślałem o chaosie, tylko myślałem o tym, żeby skorygować to ustawienie, bo widziałem, że to źle wygląda, tak? Oglądam mecz i skoro to nie funkcjonowało tak jak trzeba, no to przesunęliśmy Zorana na bok i myślę, że kilka akcji gdzieś tam pod koniec tej pierwszej połowy zrobił, ale to na pewno nie było spowodowane jakimś tam, nie wiem, chaosem w głowie, tylko chcieliśmy jeszcze w tej pierwszej połowie poprawić grę i to miało na celu. W przerwie widzieliśmy, że potrzebujemy dwóch zmian ofensywnych i myślę, że no i takie nastąpiły, natomiast trzecia zmiana była, wiadomo, gdzieś tam wymuszona, bo już graliśmy w 10. W ciągu 5 minut doświadczony zawodnik nie może sobie pozwolić na dwie żółte kartki i tutaj się jakby zgadzam, tym bardziej, że no inaczej jest, kiedy się przerywa akcję pod własnym polem karnym, gdzieś ratuje się bramkę. Tutaj piłka chyba za daleko sobie wypuścił i nie wiem, no, czy to było na żółtą kartkę, tego nie widziałem jeszcze, czy sędzia od razu musiał pokazywać, ale na pewno powinien trochę więcej rozwagi zachować. Dzisiaj tak, dzisiaj było widać, że był paraliż, ja od tego nie uciekam i widziałem, jak to wyglądało z boku i dlatego możemy mówić o różnych ustawieniach, różnych decyzjach personalnych, jakie podjąłem, ale prawda jest taka, że kto by nie wyszedł w tej pierwszej połowie, jakie ustawienie by nie było, jeżeli byłby paraliż, to tak samo by to wyglądało i tutaj widać było to w drugiej połowie, kiedy już mogliśmy coś skorygować w szatni, kiedy odrabialiśmy, a jeszcze najbardziej było widać, kiedy nie ma nic do stracenia po czerwonej kartce. Wie pan, ja też pewne rzeczy muszę dla siebie zachować, nie o wszystkim mogę mówić. Myślę, że przyjdzie na to kiedyś czas, ale trzeba jeszcze nie w niedalekiej przyszłości, ale poczekajmy do końca rundy i wtedy będzie można więcej powiedzieć. Długo, długo zespół był w szatni, dlatego przyszedłem późno i długo rozmawialiśmy o wielu rzeczach i nie chcę nic mówić, bo nie wyobrażam sobie, że za tydzień zagramy takie samo spotkanie. Nie możemy czekać do końca rundy. Są jeszcze dwa spotkania i przede wszystkim za tydzień to z Lechią i trzeba zrobić wszystko, żeby to spotkanie wygrać, na tym spotkaniu się koncentrować. Nie można myśleć w żaden sposób o tym, co będzie za 2 tygodnie. Trzeba jak najwięcej dać, jeśli chodzi o punkty, do końca sezonu jeszcze teraz tego. Nie powtórzymy takiego meczu i zostawimy mnóstwo zdrowia na boisku. Jestem o tym w 100% przekonany i kibiców wiem, że wykazują się dużą cierpliwością w tym momencie, za to jesteśmy im wdzięczni, ale na pewno będziemy chcieli ten mecz zagrać Szczególnie dla nich.
Eska Info.